Jestem oczywiście bardzo dorosły w Margonem, więc no, więc... W sumie to, to tak legitnie, nie, nie, dobra, nie legitnie, bo w sumie w Margonem mam jakieś cztery i pół tysiąca dni, coś takiego, więc no ewidentnie troszkę nielegitny wy-, wygląd, bo to by oznaczało, że mam ponad dziesięć lat Margonem, trzynaście lat chyba to konto mam, więc myślę, że myślę, że około trzynastu lat mam. No ale w sumie w moim wieku trzynastolatkowie to mniej więcej tak, taki wizual, jaki mam teraz skin, co nie? Nie wiem, jakoś tak dla beki stwierdziłem, że sobie założę ten strój. E, chociaż bardziej mnie jara ten. Słuchajcie, a z kuferka z Dnia Dziecka mi wypadł, więc dobra, poszlejemy się w tym stroju, bo jest zajebisty po prostu. Serio, bardzo mi się podoba ten strój. E, dobra, tutaj to na luzie, dobra. No i uuu, Marid, dwudziesty, sto dwudziesty siódmy level, dziewięć leveli przewagi. Jestem tancerzem, czy dam mu radę? Ciężko powiedzieć. Najpierw zrobimy może tak, żeby się podleczyć w odpowiednim momencie. O, widzę, że level też dobijemy sto dziewiętnasty, zajebiście. Dobra. Próbujemy, raz, raz tancerzowi śmierć, tak? Marid jest też tancerzem, nice. Dobra. Spróbujemy przeżyć. E, nie jest tragicznie, nie jest tragicznie. Więc fajnie. Ej, ja wiem, czego nie zrobiłem, wiem, czego nie zrobiłem. Czemu nie krzyczycie? Siema, Method Game. Obstawiam, że Damian. Pozdro. Eee, nie wrzuciłem odpowiedniego błogo, bo szczerze to wali mnie to obecne moje błogo, bo jest takie sobie. Ale to obecne, to, to na expa jednak jest teraz przeważające, bo chciałbym jednak w miarę sprawnie sobie tutaj poexpić. No już widać brak wzmocnienia poprzez jakieś inne elementy błogo poprzedniego. Ale no cóż, dobra. Mm, kurde, przydałyby mi się te potki siedemdziesięcioprocentowe yy, z eventów, no ale niestety nie, nie, nie uchowała się żadna na tym tancku. Myślę, że tak to zrobimy. Um, ogólnie to wyszło tak, że trochę ten tancerz ostrzy stał mi się mniej więcej główną postacią, bo tak, tak z niego korzystam w sumie. E, mimo że to mag jest główną postacią, ale tak naprawdę jak dobiję odpowiedni poziom na tancku, to, to będę miał, e, to, to wracam do maga i maga będę chciał podbijać, bo maga chcę robić na topkę, więc w sumie to tutaj powiedzmy, że ten sto trzydziesty to będzie odpowiedni level, żeby sobie tego tancka zatrzymać w miejscu e, i postawić go na soplu. A Daras, dobra, Daras, pozdro. Więc no, więc, e, więc działamy. Pięć osób, witam was wszystkich, moi drodzy. Mhm. Dobra. Oh, no i widzę, że tutaj już się pustki zaczynają. Mam, mam wrażenie, że będzie ciężko. No mimo wszystko Magradit jest kurczę bardzo oblegany. Więc nie będzie lekko pod tym kątem, ale może coś tam się uda wyciągnąć. Myślę, że level to my dobijemy na luzie, więc jak najbardziej. Dobra. I Kolejne, dobra. Nie, widzę, że na, myślę, że jeśli nic się nagłego nie wydarzy, to na sto procent level będzie. A kto wie, czy nie następny. Czy coś piszą? Jeszcze nie ma nic, dobra. Jeszcze nie ma nic. Okej. Okay. No, ale tak czy siak, jeśli się dzisiaj z klanem zgadamy, więc mam nadzieję, że Proski dołączy, to mam nadzieję, że, że damy radę się tutaj... Eh, chillera, no i super teraz. To mam nadzieję, że tutaj damy radę komunikacyjnie też to ogarnąć, bo dlatego chciałbym to z klanem dzisiaj ogarnąć, ze względu na to, że jak mamy komunikację głosową, to łatwiej będzie się szybko organizować na kolejne punkty po prostu, gdzie to się respi. Super, dobra, mamy to. Mamy to. Zwiększamy unik. A, dalej mi to nic nie zmieni, ale dobra. Osłabiliśmy G R. Mm. O, ciekawe, czy było słychać, jak strzeliłem z karku. O, ja pierniczę, o jak dobrze. Jak się z karku strzeli, to jest dopiero chillera. E, dobra. Tutaj mamy ewidentnie czwórkę. No, można sprawdzić, czy damy radę czwórkę. Najwyżej co? Najwyżej wrócę do Tuzmer pozwiedzać. E, no damy radę. No, chillera, utopia. Kurczę, fajnie. No i z czwórki, no to mamy ewidentnie dobrego expa. Jak z dwójki mamy zero przecinek dwadzieścia pięć, to myślę, że ponad procent z czwórki był na luzie. Mm, mm. Sześć osób, witam was moi drodzy, witam. Witam bardzo serdecznie. Bawimy się, działamy, zbieramy skarby pirackie i przy okazji expimy. Dobra. E, no fajnie, fajnie. Czyli co? E, zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć tylko. Kurde, myślałem, że ponad procent będzie. Skoro z dwóch miałem y, ćwierć procenta. Myślałem, że będzie ponad procent z czterech, ale no już trudno. Niechaj będzie jak jest. Zawsze coś. Y, jeden level już mamy do góry, co nie? Więc na luzie. Czy jest jakieś info? Grobowiec przeklętego krakania. Co? A, to do, dobra, bo to jest Lulu, to nie jest y, Sakwa. Y, dobra, na razie nie ma nic o sakwach na czacie. No póki co tak zamierzam opierać to polowanie na te <laughs> sakwy. Nie będę się na razie kręcił w ciemno. Tylko będę po prostu yy, będę po prostu czekał na jakieś info. Jak dołączy ktoś z klanu albo Menel, to będziemy jakoś tak yy, dokładniej polować. Yy, więc no. By the way, yy, mam nadzieję, że podeszła wam seryjka z, ze Spore. Yy, dzisiaj był drugi odcineczek. Yy, myślę, że dość ciekawy jak na, jak na Spore. Uła! Uła! No dobra, bierzemy to. O, ktoś dołącza tutaj. Mam wrażenie, że nie jest to dobry znak, a jednak jest. No i spoko.
Um, myślę, że zachowam ten pierek, potem go sobie... A nie, czekajcie. Eh, dobra, słaby. Sprzedam go na aukcji po prostu. Coś się tam zawsze zarobi. No i nam się zwróciły... Znaczy zwróciła podróż. W sumie to mieliśmy darmową podróż, bo tepnąłem się tu, ale no już mniejsza. Dobra. Tancerza nie lubię, od razu mówię. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, to nie lubię tancerzy ostrzy. Ale powiem wam, że tak troszkę zaczynam się... <laughs> troszkę zaczynam się przekonywać. <laughs> Tak, kartofel, no dziwna ta Alkatria, chyba zbugowały wam się moby, wiesz? <laughs> Jeśli ktoś nie, nie wie, o czym pisze kartofel e, na czacie, e, od razu pozdro karto, e, to <laughs> jest jeszcze gierka Alkatria, która jest często porównywana do Margonem, bo wizual jest podobny, no ale to nie znaczy, że jest to podróba Margonem, bo mimo wszystko to po prostu jest, jest masa gier wyglądających tak samo po prostu. E, no i w Alkatrii moby się przemieszczają i to jest właśnie ciekawsze. Jest dużo zresztą mechanik w Alkatrii, które są ciekawsze niż w Margonem, ale no cóż. Mm, co kto woli, ja mi się spodobały obie te gry, więc no. Kartofel, no rusz te mobki, no nie ruszają się w ogóle, chociaż jak są agresywne, jakby wszystkie miały nagle do mnie podłazić z taką przewagą levelową, gdzie wie, wiesz, no widać, że ja tutaj muszę troszkę podziałać więcej niż, niż tylko sobie poatakować, to, to, to mimo wszystko byłoby to przerąbane, jakby jeszcze do mnie podłaziły te, te wszystkie grupki. Także ten... Ale nie, widzę, że jest e, fajnie, sprawnie idzie to ekspionko, podoba mi się. Tak samo jak zaskoczyłem się właśnie ostatnio, wczoraj w sumie przez przypadek e, trafiłem na orków czerwonych i okazało się, że daje radę. Ua! No dobra, tutaj to już było grubo. Ktoś się kręci, ale... Ua, dobra, piątki to ja na pewno nie dam rady. Fajny byłby procent z tego, ale no cóż. Szybki lolek. Fajnie, że nie atakuje, miło mi. E, I już widzę, że tutaj nam oczyścił mapkę, więc no trudno. E, nic jeszcze nie dawali znać na temat sakwy. Myślę, że jeśli się okaże, że mam opuszcz- opustoszałą tę wyspę, nie no, nie da rady. Nie da rady, żebym, e, żebym e, olał expowisko. Szybki lolek, sto trzynasty łowca. Nie no, nie chcę się z nim sprawdzać w walce. O, no i bajka. Szanuję. Ja też atakować słabszych graczy nie będę. Nie wiem, czy on będzie słabszy, co nie? Bo sto trzynasty miał. I, i w dodatku łowca, no to... <laughs> Ale nie chcę, nie chcę tego sprawdzać, bo nie lubię... Fuck, skończyły mi się miksturki. Wracamy do miasta, mordeczki. Robimy jeszcze te feniksy. I wracamy do miasta. Popotki. Mamy coś bezpośrednio w ogóle do, do Tuzmer? Średnio na jeża. E, dobra, to lecimy do Mytar w takim razie.
Mm, tu się posprzedajemy, po, mm, uzbroimy w potki i jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Kurde, fajnie, że zbrojki wypadają, bo zbrojki są dość dużo warte zazwyczaj. Więc y, podoba mi się ten bajer. Tutaj mamy w ogóle na wyczerpanie, ja tego nie potrzebuję. Ja nigdy ani nie gram więcej niż sześć godzin, ani nie jestem z tych, co chcą zatrzymywać, zatrzymywać sobie level. Więc y, nie skorzystam z tego. Horrorek? Y, myślę, że dałbym radę horrorek. Mam chyba amnezję którąś i coś jeszcze z podobnych rzeczy. E, dobra, co my tu mamy? dwadzieścia pięć koła życia, więc interesują mnie raczej piątki. No, raczej piątki. E, dobra, na razie tyle. Bo nie, w sumie jak na skorpionkach łażę, to weźmiemy sobie dwie linie. I już sześćset czterdzieści k poszło. Dobra, wracamy tutaj i szukamy dalej szczęścia. I szukamy dalej szczęścia. Menel do mnie napisała. A, myślałem, że coś ciekawego, a tu jednak nie. Osiem osób, witam was, witam was bardzo serdecznie. Działamy, moi drodzy. E, trochę poszukiwania sakw, ale to w momencie, kiedy ktoś nas poinformuje, albo kiedy ktoś dołączy do mojego klanu. O, liściaste rozstaje. osiemnaście czterdzieści cztery. Nie no, kurde, no nie pójdę teraz z tym tanckiem. Hmm. Liściaste rozstaje. A miałbym w ogóle jak się tym przedostać tak szybko? Nie. Dobra, na razie sobie odpuszczę. Zobaczymy, co będzie. Um, cynizm w czystej postaci. No, tak, tak, tak. Dokładnie. Beczkowe, beczkowe, wiśniowe mocne. Nice. Eee, o, super, mamy tutaj kolejne. Myślę, że chciałbym przynajmniej spróbować wykorzystać całe to błogo w sumie dzisiaj. W sensie całe to błogo, jeszcze te pięćdziesiąt minut powiedzmy. Wyjdzie mi z tego wtedy większość live'a tak naprawdę, bo live'ik będzie trwał półtorej godziny, czyli do osiemnastej trzydzieści, czyli tam godzinkę z hakiem jeszcze. Zacząłem z minimalnym wyprzedzeniem, tam paru minut, ale mniejsza. Um, Kurde, dobra, nie. Zmieniamy postkę, moi drodzy. Na rem. Na rem, zabieraj nas. O, o, dobry początek, dobry początek. E, tutaj... Dobra, też wrzucamy błogo tu dudu. Kurde, czemu nie? E, trzy monetki. W ogóle tam jestem już chyba na piątym etapie, jeśli się nie mylę, więc trochę tego już zrobiłem, jeśli chodzi o te monetki. Um, no i, no i co? No i, no i przede wszystkim chciałbym wymaksować sobie tam etapy na tancu, ale jeśli przez te dwa tygodnie, co to trwa, e, będę miał jeszcze okazję, e, nie wiem, wymaksuję już tam, no to myślę, że spróbuję sobie jeszcze na maga, na magu coś e, zdziałać tutaj, bo jednak główna postać, zdałoby się, żeby też miał porobione wszystko na tip-top. E, tutaj oczywiście quest na magu zrobiłem te z piratami i na Dzień Dziecka, więc z tym nie jestem do tyłu.
Um, natomiast, natomiast, yy, o matko, wokół trzeba przechodzić. Natomiast nie zakładam, żeby przede wszystkim na nim robić. O, no i mamy kraby. Nice. Najsik, najsik na maksa. Z jednego mamy dziewięć setnych. Kurde, dobre przebicie jest potem na zero dwadzieścia cztery na, na podwójnych. Mm. No szkoda, że nie ma reszty, bo mm, jeśli byłyby E dwa wolne tutaj, to byśmy mogli sobie je zrobić. A sam niestety nie dam rady. No ale cóż. Okej, okej, okej. Nie, nie leję, nie leję. Ua! Ua, to było grubsze. E, siedemdziesiąt jeden procent. E, mamy tu coś jeszcze? siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden procent, siedemdziesiąt jeden procent. Matko boska. Nie mam żadnych czterdziestoprocentowych, no ale dobra. Widocznie jak samemu się flachy nie kupi, to nie będzie. Mhm. O, ewidentnie muszę wymienić miksturki na pięć, na pięć ka. Mimo że mam tylko siedemnaście ka życia tutaj na magu. No ale cóż. Który ma E dwa? O, Proski. E dwa ma sto dwadzieścia cztery, przecież chyba z nami byłeś, co nie? A, myślisz, Proski, że jesteś teraz incognito? Nie, tam ja dobrze wiem, kim jesteś. <laughs> eee, wbijaj, Proski. Dołączaj. Dołączaj do nas.
Cały czas tu jestem, uwierz mi.
Ej, naprawdę? <laughs> Ej, czemu ja tego nie słyszę?
Tak, od dłuższego czasu.
Ja wyłączyłem tryb live'owania.
Po prostu czekałem na dobry moment, aż do przywitania się z całą grupą
<laughs> No to dostajesz swoje pięć minut, stary.
ludzi. E, cześć. Wystarczy.
<laughs> Nice. <laughs> Teraz pięć minut ciszy będzie, bo dostałeś pięć minut, a powiedziałeś cześć. <laughs> E, Ej, ale serio, ja specjalnie wyłączyłem tryb live'owania na Discordzie, żeby słyszeć, jak ktoś wbije.
A, wybaczcie, drodzy widzowie. <chuckles>
A ja specjalnie też zapełniam czas gadaniem y, o wszystkim i o niczym, żeby, żeby nie było typowej ciszy. <laughs> Dlatego nie miałeś jak mi się wciąć.
Wiem, wiem. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Młahaha. No dobra, e, sprawdzimy zaraz, czy będzie E dwa, to możesz dołączyć, bo ty tam miałeś ten sto trzydziesty któryś, co nie? Jeśli się nie mylę.
No, więc nawet dwa mogę wbić.
Żeś kurde popędził.
No sobie wystrzeliłem do przodu.
No, ja, ja tam wiesz, jak ogarniam kilka postaci naraz, no to jest ciężej. Dobra, nie widzę pierwszej E dwa, może na statku będzie, ale nie będę cię w ciemno zapraszał. Um,
Znaczy i tak pójdę, bo ja stoję na hydrze, a już dzisiaj biłem, także nie mam nic do roboty.
no sponio, tylko wiesz, no to, to jest jednak aż pięćdziesiąt ka, stary.
Na tej
Ty tak na co dzień wydajesz pięćdziesiąt tysięcy od tak?
Aż.
<laughs> Żeby sobie popłynąć?
No nie, codziennie nie.
No właśnie, no.
Co któryś dzień, nie?
<laughs>
Co któryś dzień się zdarza.
Tak, kupujesz sobie nowe auto czy coś, no wiem, rozumiem.
No.
<laughs> Menel do nas dołączy też za jakiś czas, tylko z siłki wróci. Bo Menel pakuje, wiesz, musi być.
Uuu, pakuje. No jak na menela.
Siła, masa, moc, kiełbasa.
Nie spodziewałbym się po P L tego.
Więc jak najbardziej. No widzisz, no.
Raczej siłownia nie jest taka tania, myślałem, że będzie oszczędzać na piwko czy coś.
<laughs> No widzisz, no. Może ktoś jej obstawia po prostu, tak? <laughs> Siłkę. Królu złoty, sto czterdzieści złotych potrzebuję na siłkę.
Możliwe. Dobra.
Legit info, prawdziwa dobra opcja. Jeszcze godzinka live'a, godzinka dziesięć minut. Jak to szybko leci.
Dobra, ja sobie tu postoję, jak ktoś mnie zabije, to będzie mi smutno.
Właśnie, nawet nie patrzyłem teraz na czat, czy gdzieś, czy gdzieś dają znać o tym, e, o sakwach. Ty, jedna osoba została na live'ie, czy mi się coś nie wczytuje? Ale zanudzam widocznie. <laughs>
Zanudziłeś.
Albo nie, czekaj, czekaj, bo ja nie spojrzałem wcześniej, ale odkąd jesteś? Widzę, że jest jedna osoba na live'ie.
A, no to, to ja wychodzę, tak.
<laughs> Mam wrażenie, że to nie jest przypadek.
O, tu. O! E dwa się pojawiła, ale tu stoi jakiś sto dwudziesty dziewiąty w Herolegach.
W Herolegach?
Herolegach. To ja sobie stąd wyjdę może, bo już ruszył za mną kolega.
A gdzie, gdzie, gdzie w tym, ty w tym momencie jesteś? A, dobra, tutaj, na statku, dobra.
Na statku.
Właśnie cię widzę na minimapce.
O, to on.
A, czy ja już wyczyściłem całą wyspę? Przykre.
Chcemy się z nim bić? Chcemy się z nim bić?
Czekaj, przede wszystkim w razie W się zgrupujmy.
No nie!
Co? Nie zdążyłeś przyjąć.
Nie zdążyłem przyjąć.
Ale on jest tropem, zrobisz go na luzie.
E, no, zanim podszedłem, już mam mniej niż połowę H P. Także nie byłbym tego pewien.
O fuck. Ty to jak ciebie zaatakował, to i mnie zaatakuje.
Ta, lepiej się wycofaj.
No, daj znać, jak już zginiesz. <laughs> Dobra, pójdę na góralskie przejście. Nie jest to top opcja, ale no lepsze niż nic, bo tak to tylko czas mija i mi się marnuje błogo. O fuck. Przez przypadek z przyzwyczajenia wykorzystałem nie, nie ten potek, co chciałem. Ale dobra, mam, mam jakiś zapas tych siedemdziesiątek.
No sto dziewiętnasty mnie...
Hmm.
Ja poszedłem chyba na Wyspę Wraków, wiesz?
Na Wyspę Wraków.
Nie, ja...
Y, ale no tam mam tancerza, co nie? Więc wiesz, no. Ja nie pokładam wielkich nadziei w tancku.
Hmm. Nie, mi dobrze szło. Ale powiem ci, że ja jak sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści jakoś tak mega szybko przeskoczyłem, bo był event z expem i jeszcze tam jest dużo questów było akurat. No i głównie ten event z expem.
No ja właśnie muszę się na questy za, yy, zaczaić, bo to jest chyba jedyna opcja w tym momencie, żeby porządnie to zrobić.
No. Bo pamiętam, że miałem sto dwadzieścia jeden, przemęczyłem się nagle sto dwadzieścia osiem, nie?
Dobra. Mm.
I Wyspę Wraków w ogóle nie odwiedziłem, mówię ci. Byłem tam przez dwa poziomy max i...
Nice.
Zrobiłem, zrobiłem questa, w którym dostajesz teleporty na, na Wyspę Wraków i nie, nie byłem już tam ani razu, odkąd zrobiłem tego questa.
Nice. <laughs> Okej.
Dobry wieczór.
Okay.
<chuckles> Co?
Menel! Ej, naprawdę swoim
No.
Nie, nie.
własnym życiem żyje, kurde, mój Discord i ustawienie tego, czy słyszę, jak ktoś wchodzi, czy nie.
Ja usłyszałem, dlatego się zapytałem. Dobry jestem.
Aha.
Menelinio, Menelinio, wiesz, że wiesz, że od początku live'a tylko raz y, dali znać o tym?
Cześć.
O sakwie?
O, to pójdź trochę.
Więc będziesz moim głównym polującym.
Matko. Mhm. No dobra, dobra.
Co my tu mamy za gracza sto dwadzieścia?
Boże, wiecie co, stęskniłam się za wami. <chuckles>
Oj, oj.
Napisz o tym książkę.
Uważaj, bo jeszcze się zarumienię.
<chuckles> No.
No to by mogło oznaczać różyczkę, więc no.
Mm.
Słabo by było.
<laughs>
Wiem, wiem co mówię. Mia- miałem świnkę w przedszkolu. I został ze mnie już tylko bekon.
Oj. <chuckles>
Jak to Menelowi niewiele do szczęścia potrzeba.
No, ty mi wystarczysz.
sto dziewiętnasty level dobiłem, by the way.
No wiem, widziałam, bo jak wracałam z siłowni, to oglądałam tam na Discordzie.
Aha, podglądałaś? Nieładnie.
Podglądałem.
Podglądałam! No bo co ja sobie myślę, no, że co, mam cię samą zostawić, żebyś taki biedny był. Znaczy samego.
Co? <laughs> Tak, Michał, Riz na maksa.
<laughs>
<chuckles>
Tak. Samą mnie zostawiłeś, tak?
Taka jest.
<laughs> Bra, Menel, ta siłownia ci szkodzi na głowę.
<chuckles>
Weź już lepiej, nie wiem, pij piwo.
Nie.
Nie te mięśnie ćwiczyła.
<chuckles>
<laughs> No właśnie, kurde. To tyle w dzisiejszym live'ie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, napiszcie, że Proski jest boski, a Menel jest pijany. I <laughs> do zobaczyska w kolejnych zarówno live'ach, jak i odcinkach.
Nieprawda, nie jestem.